Chodź do sklepu.
Później.
Do sklepu chodź. Patrzcie, wielka, wiecie jaka jest największa zaleta tej gry? Można babę miotłą napierdalać. Zobaczcie, role się odwróciły. O. Ale kurwa, to potencjalna klientka. A nie, nie zraziła się w ogóle. Oni nam nie kradną nic, ten?
dwadzieścia jeden. No raczej nie powinni.
Bo generalnie mogą.
Nie, to ja ich okradam na pieniądze.
Kurwa.
Ja to pilnuję, ja tu w ochronie robię. Na stadionie się było.
A bo ty zamrażarkę postawiłeś, to dlatego kurwa tam się nie da nic wsadzić.
Stadion.
Bo to, to jest zamrażarka. Tylko ona była też w sumie droga, kurwa, bo ona kosztowała tysiąc czterysta dolarów, kurwa. <laughs> Ej, ty przesadziłeś teraz.
No to ile?
Ile kurwa? Choinka kosztowała siedemset.
Przesadziłeś z nią. Dobra, ej, ty jesteś jebnięty, kurwa. Ludzie nic nie kupują, bo kurwa nie ma produktów, ty choinkę kupiłeś zamrażarkę, gdzie nie mamy jeszcze rzeczy zamrażonych.
<laughs> Biznes to moja mocna strona, nie?
Ja pierdolę, ty.
Zobacz jaka kolejka, Wax, szybciej zapierdalaj. Dobra, ja się tym zajmę. Chłop w garniturze, on na pewno będzie kradł. Ted. O, na, najebałem mu.
Mm.
A on nie jest zrażony, stoi w kolejce. Może zatrudni jakichś ludzi, co?
No za co, kurwa?
Choinka siedem stówek, zobacz, jaka droga choinka.
Supermarket pracownicy, o.
Nie za to weź ty już nie wydawaj na razie pieniędzy.
Dajcie mi.
Pracownicy, czekaj, czekaj, zatrudnię pracownicy. No.
Weź to na razie pieniędzy nie wydawaj, proszę ciebie.
O. Jakiś taki tani. O, ona.
Ale jak my na razie pieniędzy nie mamy, kurwa.
Ale ona sześćdziesiąt cztery dolarów kosztuje.
A my mamy zero.
O. To chujowo trochę. Ale kurwa tutaj ludzi jest. A i ty to musisz liczyć ręcznie? Ja patrzę, czy nie kradną.
Kurwo. Chujów, bo na przykład jak ktoś kradnie, to z miotły trzeba mu przypierdolić w cipę.
To dawaj. Ja na wszelki wypadek wszystkich będę napierdalał, jak ktoś ukradnie, to wypadnie mu, nie? O, o jaki zboczeniec! Uderz mi mocniej, kochanie.
What?
What? Stać sobie te miotły w dupę.
To jest miotły w dupę.
Ale wcześniej uderz mnie.
No pewno. Kurwa, jaka kolejka, ty Wax, napierdalaj, a nie. Pomóc ci?
On się musi skupić.
Dam radę.
On, on musi się skupić.
A ty kurwa, ty jeszcze musisz resztę odliczyć ręcznie?
<laughs> No.
Co ty pierdolisz?
No.
Ja ustawiam takie...
Mówiłem.
To ja ustawię ceny jak w Dealzie, kurwa, żeby wszystkie były porówno, bo to...
To... Ja będę na, na wszelki wypadek.
Ej, ale wykupują, kurwy.
O, patrz. Patrz, przyjebałem jej i się zdecydowała kupić coś.
Wykupują, wykupują.
Patrz, jaki grubas. Nie, ty spierdalaj, nie możesz jej, za gruby jesteś.
No po co, po co, no nie bij go.
Ale on za gruby jest, nie może jej, zobacz na niego.
Niech je.
No i chuj, zobacz. Ja zawsze chciałem być właścicielem takiego sklepu.
Najlepszy konsument.
Ej, dlatego zróbmy tu węższe drzwi. Jak ktoś jest za gruby, to po prostu nie wejdzie.
To jest za drogie.
Za drogie, kurwa? Ej, no oni przesadzają, że to jest za drogie, no co oni pierdolą, no to co ja mam mieć marży, mamy, mamy mieć marży, kurwa, na tym,
Może tak pierdolą, no, słuchaj. Ale to klienci zawsze. Klienci zawsze tak będą gadać.
mamy mieć marży, kurwa, na tym złotówkę do chuja?
Ale ich jest, kurwa, wax. Jak se radzisz?
Ale mental jeszcze z Polski.
Ja tutaj nie mogę kliknąć niczego. To nic nie ma.
Właśnie, o chuj tu chodzi.
Tutaj nie ma żadnych itemów. To jest
Jak to?
Wypie wypierdalać jednak.
no kasę stawiaj.
Patrz, jak ich najebałem wszystkich. Wypierdalać. <laughs> Że ich rozgonimy. <laughs> No, nie działa w ogóle. O, o tego napierdalaj, chodź. Chodź, Wax. Tego napierdalaj. <laughs> Czekaj, napierdalamy intruza.
Mocne, kurwa, jaja.
Kubuś, chodź, pomożesz nam.
A dlaczego wy bijecie, kurwa?
Ja mogę mówić, ale bijak.
On ich deprawuje, zobacz.
A weźmy to, przynieśmy gdzieś indziej.
O, o właśnie, dobry pomysł. Opa, zobacz, zadziałało.
No i G.
Widzisz, to trzeba było.
I zobacz, działa?
Zobacz, działa.
To weź to zrób, ja muszę coś zrobić.
Pieniądze. Ile? Bieżąca kwota zero. Pieniądze do zwrotu dwanaście siedemdziesiąt. Damy mu dychę i niech spierdala. Dobra, już? To muszę dokładnie wydać.
Nie no, pewnie musisz dokładnie wydać.
Ja pierdolę. jeden, dwa, pięćdziesiąt, dwie dziesiątki. Dobra.
Tu miejsce na magazynie, kurwa, w sklepie.
O, opa. Ale mi dobrze idzie. Do zwrotu dziewięć zero pięć. Ja pierdolę. W Monopoly grałem, to dawno temu było.
Dokładnie.
Ale jest podejrzany na mnie.
Kurwa, pranie. Ej, dobra, musicie chwilę sobie radzić, bo pranie mi się skończyło, zaraz będę.
<laughs> Kurwa, nie zostawił. Menadżer nas zostawił, bo pranie musi rozwiesić. No kurwa. Dobra, pieniążki, proszę bardzo. Jeden. M dwa wydał. pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dziesięć. Piątka jeszcze i dwa. Patrz, jak dobrze liczę. Nie ma żartów, kurwa. Poważna praca. pięć. No i to jest klient. Wax, weź półstawiaj ceny jak w Dealsie. Kurwa, na kartą płaci. pięć. zero, zero. Ok. Kurwa, kartą tu też płacą. Ja pierdolę, jakie to skomplikowane. Ej, oni tu dalej siedzą. Patrz. Czekaj, rozgonię towarzystwo. Pierdalać, co się patrzycie na ścianę? O, czekaj, bo mam robotę. <laughs> Kartą. osiem przecinek siedem zero. Ok. Super. Wiecie co, kartą jest lepiej. pięć przecinek sześć. Opa. Tak, płaćcie kartą, polska gotówkowa. Nie no, żartuję. O, skurwysyn. czterdzieści aż chce? Pojeb. No, no, ktoś jeszcze? Dobrze. Czekaj, czekaj, miła pani, klientko. Dobra. Ale zarobiłem pieniędzy, więcej niż w życiu. Chodź do sklepu. Chodź na zakupy. Coca-Cola. Nie, gdzie jest Coca-Cola? Chłop nie ma Coca-Coli. Dobra, czy ty kradniesz?
Dobra, masz szczęście. Ile? dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. Kto takie kurwa ceny ustala? Wak specjalnie zrobisz? Mi kurwa kwotami operują bogole. Za komuny to było. Nikt nie miał pieniędzy, nikt do sklepu nie przychodził. dziesięć równe i on kartą płaci. Mógłby gotówką. To już wszyscy? Do roboty! <laughs> Ty też. Nie znalazłem tego produktu. To wypierdala, jak nie znalazłaś. O. To jest kurwa syndrom sztokholmski. Możesz napierdalać ją? Ona i tak to kupi. Poszedł.
Dobra, jestem.
Wak zostawił mnie, słuchaj, samego i zobacz, tu ludzie się zbugowali. Ja dwieście pięćdziesiąt dolarów zarobiłem. Koniec dnia roboczego, o.
Zamknąłem dzień i chuj.
I chuj, no.
Jebać.
Zbyt drogie produkty, czasy odrodzenia, skargi na brud.
Minus pięć koła?
O, to chujowo trochę. A, bo wydaliśmy na te rzeczy różne. Kupione produkty, koszt wynajmu, koszt prądu, inne koszty pięć tysięcy dziewięćset. Dochód.
No dobra, jedziemy dalej, nowy dzień.
Ale zero rabusiów mamy, zero rabusiów, dobrze nam idzie. To ja szczotki posprzątam.
Dobra, sprzątajmy pieniądze.
Daj, proszę bardzo. Coraz więcej tych szczotek, ktoś to kurwa kupuje? Skąd one się biorą? A gdzie jest ten?
Ewentualnie.
Fax. O, tu siedzi. Kurwa, z pistoletem.
Mm.
Nie, dobra.
O, ale kurwy płatki jedzą jebane dziwki.
Ja dałem zatrudni kogoś.
Jeba, po chuj na razie, jak mamy dwieście dolarów.
Ale to wiesz, to lepiej doglądać biznesu.
No ale to...
<laughs>
Dobra, tylko na początku trzeba rozkręcić ten biznes.
Nie, lepiej doglądać.
Produkty, produkty, produkty.
Otwieramy?
No nie, produkty są.
O, dobra.
Gdzie to niby kurwa trzeba ustawić? Ej, no wkurwia mnie to, no to nie jest na napój, no gdzie? A, to do lodówki powinno iść. Dlaczego butelka kurwa napoju musi iść do lodówki?
By było zimno. Bardzo dobrze, tak powinno być.
Nie wiem, pojebałem się.
Owoce musimy dać. Opa.
Wody na razie nie możemy wziąć. No zaraz kurwa chyba splajtujemy, no ale chuj tam.
Dobra rada. Stary, gdzie jest moje mleko? Kurwa. Getty. Yy, co ja ci mogę powiedzieć? No, przykro mi, nie było mnie pół roku. Nie dałem ci mleka. Ale choinkę przyniosłem, może być? Ja ma.
Pozdro do niego.
Słuchaj, my tu biznes ro roz, tutaj rozkręcamy.
Siema.
Tutaj twój stary po mleko przyszedł. Także wiesz, trzeba szanować to miejsce. Tego jeszcze nie wrócił. Kurwa, te szczotki to się chyba tu spełnią, bo mamy ich coraz więcej.
Ogólnie mi się wydaje, że one są do...
Do napierdolania złodziei, no. Ale baby też można. Tak dla zasady.
One są chyba ogólnie do sprzątania, ale...
Nie, jak naciśniesz na człowieka, to do tego jest potrzebna szczotka.
Do...
Rudy, on mi się nie podoba. Nie wygląda, on nie wygląda jak złodziej.
Kupić, więc one są zapewne do...
Nie? Baba to dla zasady, druga baba też dla zasady, trzeba przyjebać. Ty.
Let's go, let's go
Ale ma kurwa za kola, ja pierdolę. Aż...
the sun.
O, aż mnie zabolało.
Oj.
Ty, czego nie jesteś w sklepie?
To.
Ja napierdalam ludzi, żeby przyszli do sklepu. Nie ma z tego żadnych konsekwencji, więc można napierdalać ich.
Hmm.
Chyba musimy tam jakoś z, ze sto dolarków dziennie mieć, bo, no, bo zbankrutujemy.
Wydaje mi się, że po prostu tutaj była kwestia następująca, że...
Że ktoś kupił choinkę, jakiś debil. Kurwa, jak on wygląda. Ty kurwa, to jest ten, z dupy. Sól. Sól się skończy. Jak kurwa sól, tempa pizdo? Kurwa soli nie znalazł, bo na dole jest. Kurwa, trzeba się schylić. Moje soda bez cukru, Coca-Cola, ser parmigiano. Jak kurwa, to jest? O, wkurwili mnie. Tak się skradam. A co tu mamy? Parmigiano Reggiano to. To tu można dodać. O, opa.
Pamiętaj tylko, żeby cenówki zmienić, jak dajesz coś nowego. Żeby nie kupowali za cenę, jaką kupiliśmy.
A, to już idę. Dobra, już zmieniam, bo zaraz zajebią. Masło w lodówce? Ma masło.
Może być masło, no.
Opa. Pa. Patrzcie, to jest bogactwo. W Polsce po dwanaście złotych. Kurwa, cztery dolary. No już, jeden kupił po trzy sześćdziesiąt pięć. Kurwy syn.
Te płatki wpierdalają jak głupi.
Kurwy syny, gruba, grubasami tak płatki wpierdalają.
Odjebaliśmy, że kupowaliśmy takie rzeczy zbędne, kurwa, na starcie.
Kurwa, wydaje mi się, że on ukradł coś. Oj, kurwa, spierdolił mi za mapę. Dobra, to ty dostaniesz pierdol za to. To jest zbyt drogie ryż. Chyba cię pojebało. Tego jest potrzebna miotła. No kurwa, bez miotły nie da rady. Uderz mnie mocniej, kochanie. Pierdolony zboczeniec, patrzcie go.
<laughs>
Kurwy syn. Wszędzie ci taki wejdzie. Soda bezkofeinowa, co ty pizda jesteś?
Kurwa, jak kupują jebańce, nic im nie pasuje, a
A napierdalają, nie? No to kurwa, chyba w Polsce jesteśmy.
patrzyłem to, jak patrzyłem, to kasa automatyczna, kurwa, dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje, także pozdro.
Oj, to ja Coca-Colę wstawię. Szybko kasownik. Zajebią całą. Drogo. Dobra, chuj, dwa pięćdziesiąt. dwa siedemdziesiąt.
A jaka cena rynkowa?
O, dwa dwadzieścia pięć.
No to więcej, więcej daj, kurwa, chociaż z dolara, żeby było przebicie.
trzy dwadzieścia pięć? Nie no, z trzy dam, bo za drogo płaczą. Może tak płaczą tylko. Ja tu sobie zostawię. Miotła też. O, ty wpierdol dostaniesz. Prewencyjnie, prewencyjnie, jak ZOMO, nie?